Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O z kolekcji fizi Publishing. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera dwudziesty szósty numer kolekcji, a potem złożymy sobie resor tylny lewy. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer dwudziesty szósty zawiera resor lewy tylny, piórowy resor, tak jak w Dodge'u, tylko że nie tak jak w Dodge'u, plastikowy. Lipa. Wspornik przedni, plastikowy. Wspornik tylny, plastikowy. Wspornik środkowy, plastikowy i dwa zestawy śrubek. Na szczęście me-, śrubki są metalowe. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Ok, na samym początku mówią nam, żebyśmy się przyjrzeli resorowi plastikowemu i mamy tutaj strzałeczkę i strzałeczka wskazuje, w którą stronę jest przód samochodu, czyli tam. I będziemy mieli łatwiej, żeby się tutaj odnosić. I teraz właśnie od tej strony przodu samochodu, e, bierzemy sobie wspornik przedni, wkładamy go w ten oto sposób. Mamy trzy otwory i dopasowujemy to do trzeciego otworu. Bierzemy sobie śrubkę typu H i przykręcamy. Następnie bierzemy sobie wspornik tylny i tylny przykręcamy. Najpierw dopasowujemy tutaj i też za pomocą śrubki typu H przykręcamy. Następnie bierzemy sobie, e, tylną oś z poprzedniego numeru i teraz sobie tu zobaczmy, odwracamy w ten sposób. Eee, he, he, tu odwracamy w ten sposób. Tak, tak. I teraz tym sworzniem celujemy tutaj w ten otwór. Tak jest. Następnie przykładamy śro-, y, środkowy wspornik, który będzie... Nie widzę. A, dobra, bo tutaj mamy... Y, myślałem, że tu jest... Chyba to nie jest specjalnie zrobione, ten dziubek, tylko po prostu to jest kawał plastiku im tu wylazł i tyle. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, w jaki sposób będziemy to dopasowywać. Czy to zrobię tak? Zaraz się jeszcze przyjrzę. Tak, to ma znaczenie, bo tutaj jest taki plastikowy ogranicznik, więc tym ogranicznikiem jakby do tyłu samochodu, bo teraz tył samochodu jest w tamtą stronę. Bierzemy sobie śrubkę typu B i przykręcamy.
Chyba jeszcze trzeba dokręcić. Aczkolwiek w plastik, więc trochę się obawiam. Dobra. E? Kiepasa? A bo sraken pierdaken tutaj od tej strony jeszcze <laughs> trzeba przykręcić. Na szczęście to, co zrobiłem, jest w następnym kroku, więc nic się nie stało. Więc od drugiej strony, od spodu przykręcamy. O. I to tyle. Tak właśnie się prezentuje lewy resor tylny, przymocowany do swojej półosi. No właśnie. No i mamy tutaj kolejny przypadek plastikozy w tym modelu. No ale montaż był dosyć łatwy. Oczywiście, jeśli nie jest się takim przypałowcem jak ja, ponieważ przeanalizowałem sobie podczas montowania tego odcinka. To, co zobaczyliście i to, co jest w przebitkach, to jest źle. Ale tak naprawdę ja wam pokazałem to dobrze, ale sam ja ostatecznie zrobiłem to źle. Ponieważ pokazałem wam tą strzałeczkę, którą, do której trzeba było przymocować ten pierwszy element. I tam w pewnym momencie ten resor mi wypadł z ręki. I on się obrócił. Złapałem go i obróconego złapałem i zacząłem montować sobie. I tak naprawdę za tydzień zobaczycie, że ja się właśnie zorientowałem, że <laughs> źle to zmontowałem i nie wiedziałem kompletnie jak. I dopiero jak zmontowałem, yy, zmontowałem odcinek, to zobaczyłem, co tam tak naprawdę się stało. Że pokazałem wam tą strzałeczkę i potem wypadło mi z ręki, złapałem i zamontowałem wtedy już odwrotnie. Także mam nadzieję, że u was jakby to nie było zauważone, bo nie powinno być, tylko dopiero jakby ja zauważyłem w następnym etapie budowy. Więc jeśli będziecie się trzymać tej strzałeczki, to wszystko będzie ok. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie zawieszenie tylne lewe. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał. A ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.